Jesteśmy. Minęła godzina dziesiąta, więc rozpoczynamy inspirującą kawkę. Ja jestem bardzo ciekawa, ile z Was, czy ilu, <laughs> będzie oglądało, ponieważ w ogóle Was dzisiaj na kawkę nie zapraszałam i nie informowałam, że ona będzie. Ciekawa jestem. Zaraz zmienimy ustawienie z o, ten haft, ja bardzo lubię patrzeć na ten haft z, ze storczykiem. Dlatego, mm, dlatego tak wolę ustawić. <laughs> I piję kawę w kubku, w kubku, który został zakupiony do celów marketingowych. Bo żartowaliśmy. Nie, naprawdę kupiłam do celów marketingowych ten kubek, ponieważ są na nim maki, a to już w piątek mówiłam na Bullet Inspiracjach. W czerwcu tematem przewodnim naklejek będą właśnie takie piękne akwarelowe maki, które będę musiała jakoś tam sfotografować, dlatego kupiłam kubek, żeby mieć, że tak powiem, element do fotografii, nie? <laughs> Po prostu. No, także maki są na kubku, maki będą też na, yy, na naklejkach. O, już widzę, że jesteście. No to super, można zaczynać. Mam na imię Ania. Na stronie INSPIROWANKA inspiruje do szczęśliwego życia pomimo wszelkich przeciwności. Yy, I dzisiaj na inspirującej kawce przedstawić Wam chcę pewną inspirację. Yy, będzie krótka, będzie krótka, ale powiem Wam, że będzie bardzo sentymentalna, przynajmniej dla mnie. A jestem ciekawa, yy, czy dla Was też. To znaczy, podejrzewam, że dla osób z, że tak powiem, mojego pokolenia też. Ale zanim przejdę do tej krótkiej dzisiaj inspiracji, to mam dla Was garść ogłoszeń jak zwykle. Garść ogłoszeń. Będę sobie zerkać na swoje notatki. Garść ogłoszeń. Trwa wyzwanie fotograficzne. Trwa wyzwanie fotograficzne na stronie INSPIROWANKA, nie w grupie, tylko na stronie. Drugi dzień już się ukazał temat drugiego dnia i takie wyjaśnienie. Można, to znaczy tak, <laughs> można. Można wszystko. <laughs> Nie trzeba, słuchajcie, nie trzeba dodawać zdjęć robionych niejako aktualnie, to znaczy takich, wiecie, że dzisiaj jest ten temat, to ja dzisiaj to zdjęcie robię. To, to nie jest wymóg konieczny. To mogą, ja specjalnie podałam już tematy w niedzielę, można sobie było na przykład wykorzystać niedzielę na zrobienie tych zdjęć. Ym, dlatego, a ja na przykład powiem szczerze, ja tu już w ogóle opcję takiego lenia przyjęłam i wykorzystuję zdjęcia zrobione kiedyś, które mi po prostu pasują. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w wyzwaniu, a na przykład nie macie nastroju, okazji, wiecie co, to okno mnie po prostu dobija. Strasznie.
Tak, bardzo Was <laughs> przepraszam. Ale wszystko mi runęło. Dobra, już. Słuchajcie, strasznie mi się, nie wiem, bo widać też, odbłyska mi w okularach i co jakiś czas, jak przyjeżdża na przykład samochód, to, to taka leci, nie? Taka, taka dziwna i to mi tak... Yy, Boże, nie, no, nie, no nie mogę patrzeć, bo siedzę naprzeciwko okna. Mm, no, chodzi też o dobre oświetlenie, nie? Przepraszam za upadek. Yy, o czym mówiłam? Aha, że nie trzeba robić zdjęć i jeżeli ktoś chce wziąć udział w wyzwaniu, a yy, no nie ma możliwości zrobienia zdjęć aktualnych, to może jak najbardziej dodać zdjęcia robione wcześniej, które po prostu pasują do tematu wyzwania. I powiem Wam jeszcze, że bardzo, ale to bardzo bym się cieszyła, yy, gdyby do yy, zdjęcia dodać jakiś komentarz, komentarz na zasadzie, yy, no nie wiem, może jakichś skojarzeń, nie? Czegoś takiego, żeby to nie było takie puste, zostawione, tylko wrzucone zdjęcie. Fajnie, że się bawicie też na Instagramie. Ja muszę, y, muszę te z Instagrama zdjęcia, y, to znaczy już wczorajsze sobie przekopiowałam i ja je pododaję po prostu, żebym już to miała na Facebooku, żebym się też y, nie pogubiła ze wszystkim. To jest jedno. Dwa. Miałam o czymś powiedzieć i powiem. <laughs> Słuchajcie, ja za wami nie trafiam. Albo za wami, albo za sobą, już nie wiem za kim. Na maj miały być smoki, nie? W naklejkach. Miały być smoki, ja sobie wyobrazi- wymyśliłam, że będą smoki i w ogóle. I całkowicie przez przypadek yy, to było niezaplanowane, że są te bzy. Po prostu Ania rzuciła taki pomysł, wiesz co, a może bzy, bo ja bym chciała bzy. Ja tak myślę, bzy, no. Ja kocham bzy, uwielbiam je na ogródku, uwielbiam je fotografować, uwielbiam ich zapach, nienawidzę koloru fioletowego. Kinga mnie zabije, jeżeli będzie tego słuchać, bo ona kocha kolor fioletowy. A ja go po prostu nienawidzę. Ja do tych bzów podchodziłam, tak wiecie, no, no, no to chcą bzy, no dobra, zrobimy bzy, będą pasowały na maj, to będą dwa zestawy, wrzucę. Ja mówię, Marcin, robimy bzy. No słuchajcie, popularność bzów, znaczy popularność, tak, kupowania naklejek z bzami przez was przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Po prostu szalejecie za bzami. Smoki, które chciałam ja, oczywiście są, że tak powiem, w odstawce. Wczoraj wrzuciłam taki króciutki filmik. Okazało się, że po wydrukowaniu po raz pierwszy zdarzyło nam się coś takiego, że w przypadku czerwonego i zielonego po wydrukowaniu są inne kolory niż na tych grafikach na mock-upach, gdzie są takie bardzo mocne i intensywne, a w, po wydruku na przykład czerwony wyszedł prawie jak taki ciemne bordo. No trochę się zmartwiłam tym, bo po raz pierwszy nam się coś takiego zdarzyło, nie wiem dlaczego. No i mówię, że to, to inne niż na grafikach. Na co dostaję informację. Matko, a ja przy zamówieniu nie zamówiłam tych smoków, a gdybym wiedziała, że te kolory wyjdą takie ładne w druku, to bym je zamówiła. No i właśnie. No ja za wami nie trafię. Ja tu się martwię, że kolory inne, a oni się cieszą, że kolory inne. Dobra.
Będą nowości, miały być wczoraj, ale nie skończy... Czy dzisiaj? Może dzisiaj? Nie skończyliśmy wczoraj bocianów, a, a skończymy bociany i wrzucimy na dniach nowości. Będzie, będą okazjonalne, to nie, to nie będzie jakaś seria, będą tak, wiecie, po jednej, po jednym arkuszu. Będzie dzień niezapominajki majowy, dzień żółwia, ślimaka i bociana białego. I będzie jeszcze, już jak ktoś tam zagląda do worka inspiracji, to będzie jeszcze taka nowość, ponieważ przygotowaliśmy z okazji Dnia Ślimaka i z okazji Dnia Żółwia ćwiczenia z takimi kolorowankami i łamigłówkami dla dzieci i one będą wrzucone do worka inspiracji, także je będzie sobie też można pobrać i podrukować. Ale takie raczej, wiecie, dla młodszych dzieci. Ale znaleźliśmy takie fajne grafiki, Marcin trochę poprzerabiał, podopasowywał i, i stwierdziłam, że, że można jeszcze coś takiego wrzucić. Nigdy jeszcze czegoś nie było, takiego czegoś, nie wiem, jak wam się to spodoba. I jeszcze jedna rzecz, taka, taka króciutka, w sumie też inspiracja, ale nie miało to być tematem dzisiejszej kawki. Wreszcie udało nam się obejrzeć film. Jestem, <laughs> jestem bardzo z siebie dumna, ponieważ ja, wiecie, mówiłam, że jak oglądam Przyjaciół od września, to ja potrafię zasnąć w połowie dwudziestominutowego odcinka. I udało nam się, słuchajcie, obejrzeć film, który trwa aż półtorej godziny. No to jest po prostu sukces. Film nowy, film polski, ale, że tak powiem, nie w guście każdego. Jest to film W lesie dziś nie zaśnie nikt. I po raz pierwszy jest to horror polski. Tak, no, no, Polacy raczej tak z horrorami, to znaczy stare, dawne horrory w stylu Wilczycy, prawda, to, to, to tak, ale, mm, ale aktualnie to tak się Polacy raczej za horrory nie biorą. I dlatego mówię, że specyficzny, bo nie każdemu się spodoba. I y, ja po raz pierwszy o tym filmie, on miał mieć w ogóle premierę taką kinową w marcu, ale ze względu na epidemię po prostu został wrzucony y, do Netflixa. Y, I ja o nim przeczytałam u Zwierza Popkulturalnego i bardzo mi się spodobała recenzja, ponieważ film został oceniony bardzo dobrze, ponieważ on został oceniony w konwencji gatunku. A w konwencji gatunku jest to po prostu no, dobry film, tak? To, to, to nie jest film wybitny, to jest film klasy B albo i niżej, ale jest, jeżeli się przyjmie, że to właśnie tak miał, tak, taki ma być ten film, to tak się go od, odbierze i jest bardzo dobry. A podobają mi się jeszcze w nim takie, takie akcenty polskości. O, takie akcenty polskości. Yy, ponieważ zwróciłam od razu uwagę na takie mm, jakby nawiązania sentymentalne do starych polskich filmów. Jest taka scena, kiedy grupka y, osób z takiego obozu przetrwania wyrusza do lasu na, na kilka dni, żeby tam przetrwać bez y, telefonów komórkowych, bez żadnej komunikacji w głuszy. No wiecie, o co chodzi w horrorze, tak? Wysłać ludzi, nie mogą się skontaktować, wezwać pomocy i tam ich pozabijać, nie?
No i grupka tych harcerzy wyrusza, jest taka bardzo fajnie prowadzona kamera, widać z góry drogę biegnącą do lasu i grupę młodzieży z tą opiekunką y, zmierzającą w tym kierunku. I pierwsze moje skojarzenie, słuchajcie, ja nie wiem dlaczego, ale z takimi filmami starymi w stylu Pan Samochodzik albo Podróż za jeden uśmiech, czyli wiecie, ci harcerze, y, polskie drogi, ponieważ tak jakby w przeciwieństwie do horrorów takich amerykańskich, a na przykład takiego, nie wiem, Oszukać przeznaczenie, gdzie młodzież, tak, w Ameryce to raczej na takie wyprawy to się udaje nowym jeepem, <laughs> który, który jest którymś tam samochodem w rodzinie i to nie jest samochód na przykład rodziców, prawda, tylko, tylko tego siedemnasto- czy szesnastolatka i oni, oni w ten sposób tam się udają, a tutaj mamy harcerzy, którzy idą piechotą, wiecie, taki akcent polskości, nie? I drugi akcent polskości tego, tego listonosza, który tam przyjeżdża na początku filmu na rowerze, no to takie, nie wiem, mi się tak, takie smaczki po prostu lubi odkrywać. A poza tym, no to jest pełno nielogiczności w tym filmie i takich różnych innych rzeczy, no ale to trzeba przyjąć, że tak powiem, z dobrodziejstwem inwentarza. I drugie miejsce, w którym usłyszałam o tym filmie, to jest ten podcast No nie gadaj. I oni też tam, ci panowie, rozmawiali o tym, o tym, o podcastach to wam mówiłam tydzień temu. I, i, i tam właśnie w tym, wiecie, przed tymi historiami kryminalnymi dwiema, oni mają ten fragment takiej rozmowy i też rozmawiali o tym filmie i przypomnieli mi recenzję Zwierza. Ja sobie wróciłam do recenzji Zwierza i myślę, nie no, jest na Netflixie, trzeba obejrzeć. I naprawdę jestem zadowolona, że obejrzałam. A przy okazji ten film W lesie dziś nie zaśnie nikt przypomniał mi inny polski film. Wiecie co, bardzo mi go przypomina, to jest no troszeczkę inny, ale bardzo mi go przypomina. Przed paru laty oglądałam, jest to film Kołysanka. Taki o wampirach, ale wiecie, o takich <laughs> wampirach w Polsce i to po prostu to jest takie nasze, takie swojskie, takie, takie przaśne. Nie wiem, no, no lubię to oglądać. Może się komuś nie spodoba, ale ja to lubię. To takie jeszcze dwie właśnie inspiracje, takie całkiem, całkiem dodatkowe, które w ogóle, wiecie, nie, yy, no nie były zamierzone, ale tak mi się przypomniało o tym filmie, to myślę, a powiem wam, a może akurat ktoś skorzysta, to tak wiecie. Czasami się coś usłyszy i, i, i a nuż. A teraz właśnie ta właściwa dzisiejsza inspiracja, którą miałam zaplanowaną i też którą, na którą wpadłam przypadkowo. I, i to jest znowu taka inspiracja sprzed lat, więc jeżeli ktoś jest, że tak powiem, w moim przedziale wiekowym, to będzie wiedział, o co chodzi. Przeczytam fragment. Myślałam na początku, żeby wam przeczytać całość, ale sprawdziłam, nie mogę wam przeczytać całości. Nie mogę wam przeczytać całości, bo prawa autorskie.
Mogę przeczytać fragment, ponieważ jeżeli jest to cytat, to na prawie, yy, prawo cytatu pozwala mi umieścić to w kontekście większej całości, a w tym momencie ten live jest tak zwaną większą całością i tak zwanym opracowaniem krytycznym, ponieważ mówię kilka słów o tym utworze, więc mi wolno zacytować, nie wolno mi przeczytać yy, całości. Zanim powiem, co to jest, to przeczytam Wam fragment i ciekawa jestem, czy po tym fragmencie ktoś już się domyśli, co to takiego jest. Bardzo jestem ciekawa, jeżeli się domyślicie, jeżeli znacie w ogóle i pamiętacie to, co będę czytać, to będzie krótki fragment, to napiszcie mi o tym w komentarzach. Jadą wozy przez groblę, przez łąkę, wiozą żyto, pszenicę na mąkę, wiozą jęczmień i proso na kaszę, miel młynarzu, a prędko miel wasze. Całe dzionki i noce młyn nad rzeką terkoce, woda koło obraca, bez przystanku wre praca. I wystarczy fragmentu. Czy ktoś się domyśla, co to jest? Czy ktoś kojarzy? Yy, słuchajcie, kolejna książka mojego dzieciństwa. Yy, mówiłam kiedyś tam o książkach dzieciństwa, ale yy, chodzi mi, i nawet wpis jakiś tam popełniłam, nie? Ale chodzi mi o książki, wiecie, takiego dzieciństwa, dzieciństwa. Nie już później, wiecie, te Anie z Zielonego Wzgórza, czy tam inne Polianny. Tylko faktycznie książki mojego dzieciństwa, czyli okresu, kiedy zaczynałam czytać i czytałam już tak, wiecie, na poważnie, ale to było dzieciństwo wczesne, czyli właśnie sześć siedem lat, opowieść o księciu Gotfrydzie, albo, nie wiem, jakiś tam zajączek z rozbitego lusterka, albo plastusiowy pamiętnik, o tego typu książki. I to jest, o, Kasia, Kasia zgadła, to jest Kot w butach, dokładnie, a dokładnie to jest wydanie, właśnie to, słuchajcie, baśń o kocie w butach. Wiem, że widzicie odwrócone, ale, ale to jest akurat tak charakterystyczne, że, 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 że poznacie. To jest baśń o kocie w butach Ewy Szelburg-Zarembiny i to jest, słuchajcie, książka, y, y, która y, pochodzi z roku mojego urodzenia. To jest, słuchajcie, rok siedemdziesiąty trzeci. Y, I ja ją kiedyś miałam, ona potem się, wiecie, gdzieś zagubiła w wirze różnych tam sprzątań i, i w ogóle. I później, ja nie wiem, przypomniała mi się okładka, zaczęłam rozmawiać z Marcinem, znaleźliśmy na Allegro, kupiliśmy i przyszła przed Wielkanocą. I po prostu jestem, jestem tak szczęśliwa, że ją mam z powrotem znowu w swoich rękach, że to jest po prostu, no, wiecie, taka jak zwykle podróż sentymentalna. Uwielbiałam tą okładkę, uwielbiałam, wiecie, te buty na obcasach, takie, wiecie, wyglancowane, błyszczące z tymi kokardkami.
Tutaj jest ten młyn z, z tego fragmentu, który, który przeczytałam. Lubię te ilustracje. Autorem ilustracji jest Włodzimierz Krusiewicz. Nie wiem, ja nie znam tego ilustratora, ale te, te ilustracje bardzo mi w pamięci utkwiły. O, i tutaj znowu jest właśnie ta, ta ilustracja z tymi butami. No tak mi się te buty podobały i tak mi utkwiły, wiecie, przed oczami i w pamięci, że po prostu musiałam się z wami tym podzielić. Wersji baśni o kocie w butach jest wiele, między innymi Charles Perrault, bracia Grimm napisali, są też w internecie, gdy szukałam, są też zresztą na wolnych lekturach, chyba Artur Oppman napisał taką interpretację swoją, są też w zbiorze wielu autorów. Jako tekst baśni, czyli taki ogólnofunkcjonujący, tak, w rzeczywistości. Każdy może się zebrać i go sobie napisać i opublikować. Nie mogę czytać tego konkretnego, to jest po prostu konkretna wersja napisana, zresztą w fajny sposób, specyficzny, taka rymowana. Bardzo łatwo jest się nauczyć i zapamiętać. Ja też wiele fragmentów znam na pamięć, bo kiedyś w ogóle bardzo dużo się uczyłam na pamięć takich rzeczy, które mi się podobały. No i tej wersji nie mogę, nie mogę Wam przeczytać ze względu na prawa autorskie. Historia jest właściwie znana, nie? No bo to jest baśń o kocie w butach. I co jeszcze? Jaka ciekawostka? Bo byłam, wiecie, przeszczęśliwa, powiem Wam, właśnie chodzi o ten konkretnie tekst. Byłam przeszczęśliwa, bo tak jak mówię, ja zapamiętałam tę y, historię z bardzo wczesnego dzieciństwa, zapamiętałam ilustracje, które mnie zauroczyły i z niesamowitym, z niesamowitym szczęściem odkryłam, że gdy poszłam w którymś tam momencie swojej kariery zawodowej pracować do szkoły numer siedem, czyli z gimnazjum do podstawówki, to okazało się, że tam funkcjonują podręczniki Gdańskiego Wydawnictwa Oświatowego G W O i tam w klasie czwartej dokładnie jest ten tekst baśni o kocie w butach. Nie jako tekst, nie ma go umieszczonego jako tekst, jest jako słuchowisko. I znajduje się też umieszczone, no pewnie, pewnie mają wykupione prawa do tego, więc można było. Ale to nie jest czytan-, czytanie tekstu, tylko to jest faktyczne słuchowisko, wiecie, z tymi wszystkimi odgłosami właśnie. Jeżeli ma, mamy tutaj ten turkocący wóz, czy te koła po drodze, to faktycznie my to słyszymy, słyszymy szum wody, prawda, i, i tak dalej. To, to bardzo fajnie jest zrobione, opracowane. Także ja Wam, wiecie co, podlinkuję w ogóle do wydawnictwa G W O. Mam nadzieję, że, że ja się nie dostaję na stronę, dlatego że ja tam jestem zalogowana i mam zapamiętany adres w przeglądarce. Ja mam nadzieję, że Wy się też tam <laughs> dostaniecie. To mi napiszcie, czy jesteście w stanie wejść.
I tam można sobie to słuchowisko odsłuchać i nawet, i, i nawet pobrać. Także to, to jeżeli ktoś na przykład nie zna tekstu i chciałby, to może. Yy, tak, i to jest właśnie wydanie z siedemdziesiątego trzeciego roku, więc tym bardziej yy, jest dla mnie sentymentalne. I to jest rzecz, którą chciałam Wam pokazać. A ciekawa jestem, czy są takie książki, które właśnie dla Was są takie ważne, ale właśnie z tego wczesnego dzieciństwa, nie z, nie z dzieciństwa, yy, yy, nie z epoki ani z Zielonego Wzgórza, czyli, czyli tego, tego dzieciństwa starszego, tylko właśnie z tych lat takich, wiecie, naprawdę, naprawdę, no, małych, tak? <laughs> To tyle na dzisiaj. I, i zapraszam Was jak zwykle za tydzień. Za tydzień o godzinie dziesiątej do grupy Dziewczyny nie tylko z Kotliny. I z, nie za tydzień, tylko tak, to, to za, znaczy za tydzień na kawkę, a w piątek już zapraszam Was na kolejne Bullet Inspiracje. Będziemy mówili o planowaniu dnia w Bullet Journalu i o tym, jak ja planuję dzień i jaki mam na niego patent. No i oczywiście właśnie, i oczywiście Was zapraszam do sklepu Bullet Dragon po naklejki, jak zwykle. <laughs> Inspiracja, inspiracja była króciutka, ale mam nadzieję, że Wam się podobała i mam nadzieję, że w niektórych z Was rozbudziłam, yy, że tak powiem, wspomnienia do właśnie konkretnie tej książki. Jeżeli tak jest, to naprawdę bardzo by mi było miło. By mi było miło. Tak? Dobrze. To jeszcze wezmę łyk kawy na pożegnanie z tego kubka zakupionego w celach marketingowych i reklamowaniu naklejek z makami na czerwiec. Wiecie, śmieję się, bo to głupie, nie? Bardzo głupie, ale no. Ale kubek mi się sam sobie też podobał i będę miała go do zdjęcia po prostu. Mm, jeszcze jedno. Mam temat na następną y, kawkę. I chyba mam temat na jeszcze następną kawkę, coś mi się tak wydaje. Y, ale jeżeli chcecie o czymś usłyszeć, y, to jak zwykle zapraszam, żeby zapisać w komentarzach y, jakiś, jakąś swoją propozycję. Więc ankiety na razie nie będzie. <laughs> To tyle na dzisiaj. Było, było mam nadzieję, krótko, bo zegarka jak zwykle nie mam, bo się, bo się pozbyłam. No dobra, zepsuł mi się. Ściągałam w sklep, ściągałam po wizycie w sklepie rękawiczki, wiecie, które trzeba nosić i zahaczyłam i oderwała mi się szybka. I nie mam zegarka. No, także tyle na dzisiaj. I żegnam się z Wami i zakończ. Pa, pa.